W związku z tragiczną wiadomością o odejściu papieża Franciszka, telewizyjne stacje w Polsce są zmuszone dostosować swoje ramówki. W planach jest wiele zmian, które dotyczą popularnych programów rozrywkowych, a decyzje są podejmowane w związku z ogłoszoną przez prezydenta Andrzeja Dudę narodową żałobą. Papież, duża postać zarówno w Kościele katolickim, jak i na świecie, zmarł w poniedziałek wielkanocny, co niewątpliwie wstrząsnęło nie tylko wiernymi, ale także całym społeczeństwem. Informacja na temat jego śmierci, spowodowanej udarem mózgu, została przekazana przez Watykańskie Biuro Prasowe. Przez to, planowany na sobotę, dwudziestego szóstego kwietnia, pogrzeb o godzinie dziesiątej staje się wydarzeniem o wyjątkowym znaczeniu. Narodowa żałoba, ogłoszona przez prezydenta, w naturalny sposób wpływa na programowanie polskich stacji telewizyjnych. Jak informują media, w związku z żałobą wiele programów zostanie przełożonych lub odwołanych. Stacje telewizyjne takie jak T V N siedem, która zdecydowała się zrezygnować z emisji show Mówię Wam prowadzonego przez Mateusza Hładkiego, potwierdziły te zmiany. Rzeczniczka stacji potwierdziła, że ramówka ulegnie przekształceniom w sobotę, uwzględniając wyjątkową sytuację. Nie tylko T V N zdecydowało się na tę modyfikację. Podobną decyzję podjęła stacja Polsat, która zrezygnowała z emisji programu Kabaret na żywo, zastępując go filmem fabularnym. Telewizja Polska również studiuje możliwość dostosowania swojej ramówki, aby uszanować pamięć zmarłego papieża. W Dniu Narodowej Żałoby planowano również koncert z okazji tysiąclecia koronacji, który z pewnością miał być jednym z bardziej znaczących wydarzeń. Teraz zamiast w sobotę, ma odbyć się w niedzielę, aby dostosować się do aktualnych okoliczności. Ta sytuacja pokazuje, jak ważne jest dostosowanie mediów do zmieniających się warunków i jak w obliczu wielkich tragedii społeczeństwo jednoczy się w żalu i refleksji. Pojawiające się zmiany w ramówkach telewizyjnych są odzwierciedleniem szacunku, który należy się zarówno zmarłemu papieżowi, jak i tym, którzy go czcili przez długie lata. Przekazując te wiadomości, stacje telewizyjne próbują wprowadzić odpowiednią atmosferę żalu oraz uczcić pamięć o duchowym przywódcy, który miał wpływ na życie milionów ludzi na całym świecie. Wszystko to sprawia, że media i programy rozrywkowe stają się na chwilę częścią większego kontekstu, pokazując, jak ważna jest solidarność i empatia w trudnych momentach.